Wdowiec stara się uspokoić płaczącą córkę, dopóki sierota nie dotyka wózka. Jest w szoku. Czy lubisz ekscytujące historie? Subskrybuj, polub i skomentuj, aby zobaczyć więcej niesamowitych treści. Poranna, delikatna mgła powoli się rozwiała, gdy Wiktor pchał wózek po wilgotnym chodniku. Jej córka, Zofia, spała zawinięta w jasnoniebieski kocyk, ale jej zmarszczona twarz zdradzała, że nawet we śnie czuła nieobecność matki. Nie potrafił stwierdzić, czy to zimny wiatr, czy pustka w jego wnętrzu sprawiała, że z każdym krokiem ból w klatce piersiowej stawał się coraz większy. Od czasu śmierci żony, Małgorzaty, życie stało się dla niego ciężarem nie do zniesienia i zastanawiał się, jak poradzi sobie sam. Na każdym rogu odnajdywał cienie szczęśliwej przeszłości. Kawiarnia, w której kiedyś pili gorącą czekoladę w niedzielne poranki, księgarnia, w której Małgorzata spędzała godziny przeglądając powieści. Teraz wszystko wydawało się bladą sceną z utraconego snu. Wiktor miał wrażenie, że idzie bez celu, że daje się ponieść nurtowi życia, które straciło sens. Jego jedynym celem była Zofia. Nie mógł jej zawieść, nawet jeśli jego własna dusza została zniszczona. Wtedy wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Mała dziewczynka, ubrana w zniszczony, czerwony płaszczyk, podeszła i delikatnymi paluszkami dotknęła wózka dziecięcego. Wyglądała na siedem, osiem lat, jej oczy były duże i błękitne jak zimowe niebo, lecz matowe i pozbawione nadziei. Jej blond włosy były byle jak związane, a czerwone policzki zdradzały, że tego ranka było jej bardzo zimno. Ona jest ładna, wymamrotała dziewczyna, jej głos był niemal szeptem. Wiktor zawahał się. Zazwyczaj nie wdawał się w interakcje z obcymi, zwłaszcza z dziećmi ulicy. Jednak było coś w tej małej dziewczynce, co kazało mu się zatrzymać. Nie prosiła o pieniądze ani jedzenie. Spojrzał na Zofię z niewytłumaczalną czułością. Jak masz na imię? Zapytał, a jego głos wciąż był chrapliwy ze smutku. Aniela, odpowiedziała, wciąż patrząc na śpiące dziecko. Miałam taką młodszą siostrę. Serce Wiktora zapadło się. Było coś w sposobie, w jaki powiedziała miała, co sprawiło, że dreszcz przebiegł mu po kręgosłupie. Nie wiedział dlaczego, ale czuł potrzebę zadania dalszych pytań. A gdzie teraz jest twoja siostra? Jego głos zabrzmiał ciszej, niż zamierzał. Dziewczyna odwróciła wzrok i wbiła go w popękany chodnik. Odszedł tak jak moja matka. Cisza między nimi była tak głęboka, że na chwilę zdawało się, że hałas miasta zanikł. Wiktor poczuł gulę w gardle. Nie znał tej dziewczyny, ale ból w jej oczach odzwierciedlał jego własny. Dwie złamane, samotne dusze, błąkające się bez celu. W tym momencie Aniela podniosła wzrok i powiedziała coś, co zmroziło mu krew w żyłach. Nie powinieneś być sam, Wiktorze. Ona też nie. Zamarł. Skąd ta dziewczyna znała jej imię?
Serce Wiktora zaczęło bić szybciej. Jej imię wyszło z ust dziewczyny, jakby było tajemnicą szeptaną przez wiatr. Rozejrzał się dookoła, jakby spodziewał się, że zobaczy kogoś ukrywającego się i manipulującego sytuacją. Ale nie było nikogo. Tylko on, Zofia i ta tajemnicza dziewczynka, której spojrzenie zdawało się przenikać jego duszę. Skąd znasz moje imię? Zapytał, próbując zachować spokój, ale jego głos się trząsł. Aniela cofnęła się o krok i wzruszyła ramionami, jakby zdała sobie sprawę, że powiedziała coś, czego nie powinna była powiedzieć. Jednak na jej twarzy nie malował się strach, lecz dziwny smutek, ciężar, który zdawał się być większy, niż jakiekolwiek dziecko powinno udźwignąć. Ja słyszałem, jak ktoś cię tak nazywał, mruknął, odwracając wzrok. Wiktor zmrużył oczy. Coś w tej odpowiedzi nie miało sensu. Od czasu wyjazdu Małgorzaty nie rozmawiał prawie z nikim. Nikt nie zwracał się do niego po imieniu na ulicy. Ale zanim zdążył ją naciskać, Aniela wskazała na Zofię. Czy mogę ją potrzymać? Pytanie zaskoczyło Wiktora. Instynkt ojcowski od razu wziął górę i mocno trzymał się wózka, jakby chciał chronić córkę. Nie wiem. Ona jest jeszcze bardzo mała, zawahał się. Aniela nie nalegała. Po prostu pochylił głowę i zacisnął usta, jakby próbował powstrzymać łzy. Następnie ledwo słyszalnym szeptem wyszeptał. Chciałam tylko przypomnieć sobie, jak to było. Słowa te w nieoczekiwany sposób wstrząsnęły Wiktorem. Wiedział, co to znaczy stracić kogoś bliskiego. Wiedziałam, co to znaczy pragnąć jeszcze jednej chwili, jeszcze jednego dotyku, jeszcze jednej chwili. Westchnął ciężko i ostrożnie wyjął Zofię z wózka, cały czas obserwując Anielę. Usiądź tutaj, powiedział, wskazując na pobliską ławkę. Dziewczynka posłuchała i wyciągnęła ramiona z zaskakującą jak na swój wiek troską. Kiedy trzymał Zofię, jej twarz rozjaśniła się wyrazem, którego Wiktor nie potrafił rozszyfrować. Czy to była radość, smutek, czy coś głębszego? Wygląda tak bardzo jak zaczął mówić, ale przerwał w pół zdania. Wiktor zmarszczył brwi. Do kogo jest podobny? Aniela zawahała się. Jej palce delikatnie musnęły policzek Zofii, zanim odpowiedziała drżącym głosem. Z moją siostrą. Ale to niemożliwe. Ona, ona nie żyje już od dłuższego czasu. Powietrze wokół nich wydawało się cięższe. Wiktor przełknął ślinę. Coś w tej dziewczynie głęboko go zaniepokoiło, ale jednocześnie obudziło w nim coś niewytłumaczalnego, jakąś więź. Wtedy Aniela spojrzała mu prosto w oczy i powiedziała coś, co sprawiło, że jego świat się zatrzymał. Znałem twoją żonę.
Wiktorowi krew zamarła. Jego ręce drżały, a dreszcz przebiegł mu po kręgosłupie. Czuł potrzebę zabrania Zofii tej dziewczynie, ale coś w nim go powstrzymywało. Co miała na myśli? Skąd dziecko ulicy mogło znać Małgorzatę? Co powiedziałeś? Jego głos zabrzmiał ciszej, niż zamierzał, był to szept pełen niedowierzania. Aniela zacisnęła usta, jakby niechcący coś ujawniła. Jej niebieskie oczy zdawały się zmagać ze słowami, które następnie wypowiedziała, ale potem wzięła głęboki oddech i przytuliła Zofię jeszcze ostrożniej. Znałem ją, powtórzył, nie odwracając wzroku. Zanim to wszystko się wydarzyło, zanim ona odeszła. Wiktor pochylił się do przodu, czując, jak serce wali mu w piersi. To nie ma sensu, pokręcił głową. Jesteś tylko dzieckiem. Skąd mogłem cię znać? Aniela spojrzała na Zofię i uśmiechnęła się smutno. Ona mi pomogła. Przyniósł mi jedzenie, ubrania. Powiedział mi, że pewnego dnia wszystko będzie dobrze. Wiktor milczał. Wiedział, że Małgorzata jest dobra, że zawsze wyciąga rękę do potrzebujących, ale nigdy nie wyobrażał sobie, że pomaga komuś bez jego wiedzy. A jednak to miało sens. Zawsze była typem osoby, która czyniła dobro, nie mówiąc o tym nikomu. Dlaczego mi nigdy nie powiedziałeś? Mruknął, jakby zwracał się do ducha swojej żony. Aniela zdawała się wahać, zanim kontynuowała. Bo powiedziała, że masz już dość zmartwień i nie chciała cię nimi obarczać. Ból, który Wiktor czuł w klatce piersiowej, nasilił się. Przed oczami stanęła mu wizja Małgorzaty, jej delikatny uśmiech i spokojny głos, który mówił mu, że wszystko będzie dobrze, nawet gdy świat się wali. Teraz wiedział, że chociaż on zmagał się z własnymi problemami, jego żona nadal znajdowała siłę, by zaopiekować się kimś, kogo nikt nie widział. Ale to nadal nie wyjaśniało wszystkiego. A dlaczego dotknąłeś wózka? Zapytał, teraz jego głos brzmiał pewniej. Co się wtedy wydarzyło? Aniela przygryzła dolną wargę i odwróciła wzrok, jakby zastanawiając się, czy powiedzieć prawdę. Po długiej ciszy wyszeptała. Bo, kiedy zobaczyłem twoją córkę, poczułem, że już ją znam. Wiktorowi zaparło dech w piersiach. Co masz na myśli? Aniela w końcu podniosła wzrok, a w jej oczach pojawiło się coś więcej niż tylko smutek. Myślę, że Zofia i ja byłyśmy kiedyś siostrami. Serce Wiktora stanęło. Świat wokół niego pogrążył się w absolutnej ciszy. Chciał zbyć te słowa jako dziecinne złudzenie, fantazję stworzoną przez samotną dziewczynę z ulicy. Ale gdzieś w głębi duszy coś mu szeptało, że może, może to nie tylko jego wyobraźnia.
Cisza między nimi stała się niemal namacalna. Wiktor poczuł, jak powietrze wokół niego robi się ciężkie, jakby sama rzeczywistość miała się rozdzielić na dwie części. Przełknął ślinę, próbując znaleźć racjonalne wytłumaczenie tego, co właśnie usłyszał. To, to nie ma sensu, mruknął, kręcąc głową. Ty i Zofia nigdy wcześniej się nie spotkaliście. Jak mogłem coś takiego powiedzieć? Aniela mocno objęła się ramionami, jakby chciała uchronić się przed jakimś bolesnym wspomnieniem. Jego oczy błyszczały, a głos był słaby, ale stanowczy. Wiem, że to brzmi szalenie. Ale w chwili, gdy jej dotknąłem, coś we mnie się obudziło. To było tak, jakbym przypomniał sobie coś, o czym nie powinienem był pamiętać. Wiktor poczuł dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. Nie wierzył w takie rzeczy, reinkarnacje, połączone dusze, skrzyżowanie się przeznaczenia. Zawsze był człowiekiem praktycznym, stawiającym czoła rzeczywistości, twardo stąpając po ziemi. Ale było coś w głosie tej dziewczyny, coś w sposobie, w jaki trzymała Zofię, co sprawiło, że się zawahał. Co dokładnie pamiętasz? Jego głos zabrzmiał ciszej, niż zamierzał. Aniela wzięła głęboki oddech, jakby zbierała odwagę, żeby odpowiedzieć. Pamiętam, że byłem w małym pokoju z niebieskimi ścianami. Pod sufitem wisiała gwiazda, a w tle słychać było cichą muzykę. Trzymałam malutką rączkę, tak delikatną, i wiedziałam, że muszę ją chronić. Wiktor poczuł, że grunt pod jego stopami zniknął. Serce zabiło mu mocniej, a dreszcz przebiegł mu po ciele. Znał ten pokój. To był pokój dziecięcy Zofii. Gwiazdorski telefon był prezentem od Małgorzaty. Cicha muzyka była kołysanką, którą zawsze śpiewała. Ale skąd Aniela mogła o tym wiedzieć? To niemożliwe, wyszeptał, szeroko otwierając oczy. Nigdy tam nie byłeś. Aniela spojrzała na niego i po raz pierwszy na jej twarzy nie było widać strachu czy wahania. Było tak, jakby znała prawdę, której on nie był jeszcze gotowy zaakceptować. Być może nigdy nie byłeś w tym ciele, powiedziała głosem pełnym głębokiej melancholii. Ale co jeśli moja dusza już kiedyś spotkała Zofię? Wiktor cofnął się o krok, czując, że wiruje mu w głowie. Wszystko w jego wnętrzu krzyczało, że to nie dzieje się naprawdę i że musi istnieć jakieś logiczne wytłumaczenie tego, co się dzieje. Ale coś w jego sercu, coś w jego własnym bólu, nie pozwalało mu całkowicie temu zaprzeczyć. Wtedy Aniela znów spojrzała na Zofię i wymamrotała coś, co sprawiło, że Wiktor wstrzymał oddech. Ona nadal mnie poznaje. Nie zauważyłeś? Od kiedy ją odebrałem, nie płakała, bo wie, że jestem tu. Wiktor spojrzał na córkę. Zofia była spokojna w ramionach Anieli, jej oczy mrugały powoli, jakby naprawdę była spokojna. Wątpliwości, które dręczyły Wiktora, zaczęły ustępować miejsca czemuś jeszcze bardziej przerażającemu. A co jeśli ta dziewczyna mówiła prawdę?
Powietrze zdawało się być naładowane czymś niewidzialnym, ciężarem, który przygniatał klatkę piersiową Wiktora w sposób, którego nie potrafił wyjaśnić. Spojrzał na Anielę z mieszaniną niedowierzania i strachu, próbując jednocześnie zrozumieć sytuację. To nie może być prawda, wymamrotał, a jego głos niemal zanikł pośród chaosu myśli, które zalały jego umysł. Aniela jednak nie odwróciła wzroku. Jego drobna, blada twarz wyrażała powagę, która nie pasowała do jego wieku. Trzymała Zofię z troską, która sprawiała wrażenie, jakby znała ją od dawna, być może dłużej, niż Wiktor mógł to pojąć. Chciałam też wierzyć, że to nie jest prawdziwe, powiedziała niskim, ale stanowczym głosem. Ale wiem, co czuję. Znałam Zofię w jakiś sposób, którego nie potrafię wytłumaczyć. Wiktor poczuł dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. Chciał odrzucić ten absurdalny pomysł, przypisać go nadaktywnej wyobraźni samotnego dziecka, ale coś w nim samym nie pozwalało mu po prostu go zignorować. Czy mówisz, że w innym życiu byłaś moją córką? Zapytał głosem pełnym sceptycyzmu i strachu. Aniela zawahała się na moment, jakby szukając odpowiednich słów. Nie wiem, nie w tym sensie. Ale wiem, że kiedy ją zobaczyłam, coś we mnie ją sobie przypomniało. Jakbym gdzieś, przed tym wszystkim, obiecał ją chronić. Wiktor poczuł gulę w gardle. Słowa Anieli uderzyły w niego w sposób, na który nie był przygotowany. Od czasu śmierci Małgorzaty czuł się zagubiony i samotny, rozpaczliwie starał się zapewnić Zofii bezpieczeństwo, nie wiedząc, czy postępuje słusznie. Teraz, przed nim, dziewczyna, której ledwo znał, opowiadała o dawnych obietnicach, o ochronie, o niewidzialnej więzi, która przeczyła wszelkiej logice. A co jeśli to prawda? Zapytał, nie zdając sobie sprawy, że w jego głosie słychać było teraz więcej cierpienia niż niedowierzania. Co to znaczy? Aniela przytuliła Zofię do piersi i spuściła wzrok. To znaczy, że być może wróciłem, bo jeszcze nie skończyłem tego, co zacząłem. Serce Wiktora zaczęło bić szybciej. Co miała na myśli ta dziewczyna? Co miało dopiero nadejść? I najważniejsze, co teraz zrobi? Wiktor poczuł, jak ciężar tych słów spada na niego niczym lawina. Jego oddech był urywany, a wzrok przeskakiwał to od Zofii do Anieli, jakby szukał odpowiedzi, której nie mógł jeszcze zaakceptować. Ale jedno było niezaprzeczalne, jej córka zaznała spokoju w ramionach tej dziewczyny. Od czasu wyjazdu Małgorzaty Zofia płakała niemal każdej nocy, ale teraz, otulona ciepłem Anieli, czuła się spełniona. Co masz na myśli? Wyszeptał Wiktor, czując dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. Aniela wzięła głęboki oddech i spojrzała na niego z niemal nadprzyrodzoną intensywnością. Wiem, że to brzmi szalenie. Ale, Wiktorze, ja też cię pamiętam. Nie w moim ciele, ale we mnie, w tym, kim jestem. Pamiętam, jak trzymałeś mnie za rękę i mówiłeś, że wszystko będzie dobrze.
Pamiętam, jak twój głos próbował mnie uspokoić, gdy ogarnął mnie strach. Świat Wiktora zawirował. Serce waliło mu w piersi, a gardło ścisnęło się do granic możliwości. Znał te słowa. Powiedział je Małgorzacie, gdy była w szpitalu, szykując się do porodu Zofii. To niemożliwe, wyszeptał, a jego ręce się trzęsły. Aniela kontynuowała. Nie wiem jak, ale byłam nią. Byłam Małgorzatą. Wróciłem, żeby dotrzymać obietnicy. Ziemia zniknęła spod stóp Wiktora. Wszystko, co wiedział, wszystko, w co wierzył, rozrywało się na strzępy na jego oczach. Ale jednocześnie coś głębokiego i niewytłumaczalnego miało sens. Więź, jaką czuła z tą dziewczyną, sposób, w jaki Zofia uspokajała się przy niej, wspomnienie drobnych szczegółów, o których nikt inny nie mógł wiedzieć. Gorące łzy napłynęły Wiktorowi do oczu, a całe jego ciało zadrżało. Spojrzał na Zofię, która teraz łagodnie się uśmiechała, a jej małe oczka błyszczały. Wróciłeś do nas, głos mu się załamał. Aniela skinęła głową, jej oczy były pełne łez, ale w oczach malował się spokój, jakiego nie widział od czasu, gdy stracił żonę. Nigdy nie odszedłem, Wiktorze. Musiałem po prostu znaleźć drogę powrotną. W tej chwili wszelkie wątpliwości, strach i cierpienie, które w nim tkwiło, rozpadły się. Upadł na kolana, zakrył twarz dłońmi i pozwolił, by ból, którego doświadczył przez lata, wypłynął przez łzy. Ale po raz pierwszy nie był to krzyk straty. To było okrzyk zjednoczenia. Otworzył ramiona, a Aniela rzuciła się w jego ramiona, mocno go przytulając, jakby czekała na ten moment całą wieczność. Tego dnia Wiktor podjął najważniejszą decyzję w swoim życiu. Oficjalnie adoptował Anielę, dając jej nie tylko dom, ale także miejsce, do którego zawsze należała. Mijały lata, a więź między nimi nie została zerwana. Aniela dorastała u boku Zofii, będąc starszą siostrą, jaką zawsze powinna być. A Wiktor, po raz pierwszy od czasu straty Małgorzaty, znów poczuł się cały. Być może niektórych historii nie dało się wyjaśnić. Ale nie potrzebował wyjaśnień. W głębi duszy wiedział, że Aniela jest darem, cudem. I tego dnia w końcu zrozumiał, że prawdziwa miłość nigdy nie umiera, po prostu znajduje drogę powrotną.